Co uwaga? No, zaczynamy. Już, już, już.
Proszę o uwagę. Zapraszamy do Fiordy, Podróż marzeń na kolację na osiemnastą trzydzieści do restauracji Helena.
Podymania No.
Proszę Państwa, jako jednogłośnie ubrany, a jak mawiał niezapomniany sołtys Kierdziołek, jednogłośnie, to znaczy moim jednym głosem, rzecznikiem grupy, chciałbym ten dzień również zakończyć, może jeszcze nie zupełnie dokładnie, ale niespodzianką, którą przygotowaliśmy dla pani Heleny i przede wszystkim w imieniu grupy podziękować pani za tę troskliwą i serdeczną opiekę, którą pani nas otoczyła podczas całej wyprawy, za te ciepłe fluidy, które pani roztaczała dokoła, które sprawiały, że zmęczenie wydawało się mniej męczące, klimatyzacja sprawniejsza, a wizja nieuchronnego skutku napawa nas, znaczy końca tej wycieczki napawa nas, nie bójmy się tych słów, nostalgicznym smutkiem.
Niespodzianka. O, tak, tak! Tu wyjątku
Proszę Państwa, podziękować Pani za bardzo zajmujące opowiadania o kraju, który zwiedzaliśmy. Bardzo wartościowe merytorycznie i doprawione szczyptą dowcipu, który ułatwiał nam percepcję tego wszystkiego, a że byliśmy dosyć pojętnymi uczniami, myślę, to choćby dowodzi fakt odpowiedzi dla mnie najlepszy o pytania trzech wodospadów: pierwsza siostra, druga siostra, trzecia siostra. Tak, wobec tego, proszę Państwa, myślę, że ta, ta fascynacja Norwegią, którą było widać na każdym kroku pani Heleny, nam się również udzieliła. I w tej, w związku z tym myślę, że mieliśmy nie tylko podróż marzeń, ale i przewodniczkę marzeń.
Tak! Na cześć przewodniczki! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hurra, hurra!
I dla pani przewodniczki marzeń przygotowaliśmy taki drobny upominek. Pokaż, Agnieszka, co to jest.
Sama namalowała.
Nie, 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 ty pokaż na razie jeszcze spokojnie. Proszę się trzymać scenariusza. To jest zdjęcie pięknego fiordu. Ale żeby nie było, że do kwiaciarki przychodzimy z upominkiem w postaci kwiatka, to prawdziwa wartość dodana jest na odwrocie tego plakatu, gdzie Państwo zawarli bardzo osobiste, sympatyczne i ciepłe dedykacje pani Helence, a e, które zostały złożone pod e, takim okolicznościowym wierszykiem utrzymanym w konwencji niezapomnianego również rejsu Marka Piwowskiego.
A któż, a któż by był autorem tego wierszyka? Wiadomo, czarne kozy, a po reaktywacji wąsate ogórki. Poproszę teraz wobec tego, Państwo, myślę, podpisując, przeczytali ten wierszyk. Pani Helena go nie zna, więc proszę współautorkę, aby zechciała nam to odczytać.
Wyśpiewać!
Głośno. Śpiewać to nie.
O wyśpiewaniu jeszcze powiem dwa słowa potem.
Dobrze. Fiordy, podróż marzeń to wycieczka pełna przygód i wrażeń. Pogoda piękna, choć padać miało, lecz dla nas dziewięć dni to trochę za mało. Dzięki pani Helence tyle miejsc zwiedziliśmy i ciekawą historię Norwegii poznaliśmy. Razem z Peterem i naszą Martyną, co tu dużo mówić, świetną są drużyną. Które jeszcze grupy tyle przygód miały, że statek się popsuł, a skały spadały? Nie! Także wśród traw zieleni pojawił się ktoś. Czy była to koza? Nie! To był łoś! I te renifery, które wyszły przed nas, leżąc na śniegu, umilały nam czas. Ludzie przemili, każdy się uśmiecha, choć czas tu każdemu nieubłaganie ucieka. Lecz w naszych głowach wspomnienia zostaną, a zdjęcia na szczęście to dobrze utrwalą. I przypominać nam będą zawsze to wszystko, w sercu z Norwegią będziemy wciąż blisko.
Przekazujemy to w imieniu Państwa ten wielki ładunek pozytywnych emocji pani Helence. A, a propos śpiewania, to chcę Państwu powiedzieć, że pani jest jeszcze również, okazało się, świetną nauczycielką muzyki i tej piosenki o panu Spelmanie, kozie i skrzypkach. I chcieliśmy nawet jedną zwrotkę dzisiaj tu Państwu zaprezentować.
Miałam nie śpiewać.
Natalka, Natalka to miała śpiewać.
Zaśpiewa,
No, a mówiła, że ją gardło boli.
Bo ją gardło
Każdą kobietę już od takiego trzeba prosić.
Ale my to zrozumiemy.
Nie.
No, to jedna zwrotka, walcz.
No już.
Per Spelman han hadde ein eneste ko. Per Spelman han hadde ein eneste ko. Han brukte på koa fikk fele igjen. Han brukte på koa fikk fele igjen. Du gamle gode
Filinde, filinde, fela mi.
Per Spelman han spela og fela hålet. Per Spelman han spela og fela hålet. Så buksene Dansa og jentene grønt, så guttene dansa og jentene grønt. Do gamle
Będziemy sami na polsku śpiewali troszeczkę dla pani Helenki. Pani Heleno, jeszcze raz dziękujemy pani bardzo serdecznie. Ja w imieniu grupy było nam naprawdę bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za miłe słowa. Naprawdę byliście niezapomnie- niezapomniani i rzeczywiście i, i statek, i spadające skały, i wszystko.
I ładna pogoda, która nie
I ładna pogoda, ach za ładna, i wirus. I gardło kolejne, ale jeszcze w dobrym stanie. Też dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że jesteście świadomi, że jeszcze to nie jest koniec naszej imprezy. Także proszę zostać po kolacji i nie uciekać za szybko, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję bardzo. Takich, takich, takiego pożegnania jeszcze nigdy nie miałam. Nikt mi jeszcze nie śpiewał i nikt mi jeszcze wiersza nie pisał.
No, to się cieszymy.
Dziękuję Państwu bardzo, miły klimat.
A to może przyszła artystka.
Zawsze kiedyś musi być.